I to właśnie jest tarcza z mojego Multijeta. Jeśli chodzi o zużycie, to ona praktycznie nie ma żadnego zużycia, ale co było przyczyną jakichś stuków i chrobotań, takie było szuranie, tak było łożyska albo wałka słychać. Tu jest taki luz jest, powiedzmy, na tym tłumiku drgań, na tej piaście tarczy. To normalnie na wolnych obrotach powodowało takie szumienie, normalnie jakby jakieś łożysko było przytarte. A jak zmieniałem biegi, czasami stuki były. Łożysko oporowe 160 tysięcy przejechane. Też ma minimalny luz. O, nie wiem, czy to widać, ale brakuje mi, o, taki luz ma. Brakuje mi trzeciej ręki. Jeśli chodzi o docisk, docisk wcale tak źle nie wygląda. Słoneczka nawet nie są tak bardzo wyjechane. Bym powiedział, że jeszcze by dużo, dużo na nim pojeździł. Jedyne co, to można powiedzieć, że ciężko chodziło sprzęgło, bo teraz mam różnicę, teraz na nowym sprzęgle bardzo delikatnie, bardzo delikatnie miękkie jest, a to już było twarde. No tak jak pisałem, przy okazji wymieniałem gumy stabilizatora. Po wymianie wszelkie jakieś skrzypnięcia, takie delikatne zgrzyty ustały po wymianie tych gum. Tak one wyglądają. No, telefon trochę kiepsko ostrość łapie. Niestety telefonem nagrywam, nie mam innej opcji. I tu jest druga. Tak to wyglądało. O. Z zewnątrz ogólnie nie wyglądają na źle. Jedynie w środku. Jedynie w środku widać jakieś takie, ja wiem, jak to nazwać, złuszczenia.